Daj kocyk na tapczan, a ty tańcz.
Chodźcie tańczyć. Chodźcie tańczyć.
Tańcz sama.
Pokaż mi.
Idź tańczyć, to cię nagram. Rzuć ten kocyk i idź tańczyć, a ja cię będę nakrywał. No, idź tam trochę dalej i pokaż, jak rączki tańczą. Ale ślicznie. A nóżki teraz? Idź trochę dalej i pokaż, jak nóżki tańczą. No i teraz nóżki tańczą.
Bioderka.
Ale ładnie bioderkami. Nie.
To puść. Puść to.
No idź, przecież cię nagrywam. Zejdź i pokaż, jak pupa tańczy jeszcze. I rączki? I rączki z pupą razem. Pupa i rączki. Rączki do góry.
Nie.